Cześć, tu Bartek i witam Was na kanale Nicpoń Literacki. Jak widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę do Was z opinią na temat książki Joanny Bator Rok królika. Książka została wydana w ubiegłym roku przez wydawnictwo Znak. Kupiłem ją sobie sam, bo byłem bardzo ciekaw, co tym razem Joanna Bator nam zaproponuje. Ciemno prawie noc, Murdalia i Piaskowa Góra. Bardzo mi się podobały i myślałem, że tak samo będzie z Rokiem Królika, ale niestety tak nie jest. Dlaczego, o tym za chwilę. Może pokrótce o fabule. Tutaj mamy Julię Mrok, pisarkę bestsellerowych romansów historycznych. Ona żyje w trójkącie z dwoma mężczyznami pod jednym dachem. Grzmocą tam się, jest im dobrze. No i pewnego dnia Julia postanawia, że ona zniknie, bo jej się wydaje, że oni, ci Aleksander i Al, że oni ją zdradzili. No i tak jak sobie wymyśliła, że zniknie, ale nie na kilka dni, tylko już na całe życie. Że po prostu unicestwi Julię Mrok, a zostanie nową osobą. No i tak jak pomyślała, tak zrobiła. Została Anną Carr, zdobyła dokumenty, zdobyła nowy imidż, przepoczwarzyła się w kogoś nowego. Ale nie mogła żyć w tym samym mieście, więc zdecydowała się, że pojedzie do Ząbkowic Śląskich. Ząbkowice Śląskie kiedyś się nazywały Frankenstein. No i w tej miejscowości Frankenstein już jest dość ponuro, już tutaj jest dość dramatycznie, jak ten królik na tej okładce. No i w tej miejscowości zatrzymuje się w hotelu. W hotelu, który prowadzi Wiktoria Frankowska, czyli we Frankenstein Wiktoria Frankowska już tutaj takim trochę kiczowatym horrorem zaczyna lecieć. No i ta Wiktoria Frankowska prowadzi hotel, a w tym hotelu jest spa. Spa pod królikiem, mieści się w pokoju 333. No i to spa, jak już wspomniałem, jest dość osobliwe. Nie powiem, czym to spa się zajmuje, ponieważ zdradziłbym chyba najważniejszą rzecz tej książki, jedną z ważniejszych, a nie o to chodzi. Jest to może trochę zaskoczenie, ale nie bardzo. No dobrze, nie jest to dom publiczny, na pewno nie są tutaj żadne kurtyzany, nie, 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 nie o to chodzi. Chodzi o coś innego, o coś bardziej głębszego. Ta pani Wiktoria jest sama w sobie dość osobliwa, ponieważ ona ma dwie twarze, albo dwie połówki. Jedną ma ładną, a drugą ma zniszczoną.
No i te jej dwie twarze symbolizują jakby przeszłość, teraźniejszość. Tutaj w tej książce powiem, że każdy bohater ma dwie twarze. Może nie tak oczywiste jak pani Wiktoria, ale może ma taką przeszłą i teraźniejszą, więc jest tutaj sporo zagadek, sporo niewyjaśnionych historii, które czekają tylko na odkrycie. No i tak tutaj mamy tą nową, nie Julię Mrok, ona się zmieniła w Annę Carr. No i ta Anna Carr w tym nowym miejscu zaczyna pisać. No i zaczyna tam pisać powieść historyczną. Wróć. Romans historyczny. I zaczyna tam pisać romans historyczny. Więc ja się pytam, gdzie ta zmiana? Nie ma tej zmiany, bo po prostu wkurzyłem się w tym momencie, bo powiem wam, bo wkurzyłem się, bo myślałem, że jak to będzie przemiana autorki, to ona zacznie pisać coś innego. Może zacznie pisać horrory, albo zacznie pisać, nie wiem, horrory historyczne, albo nie wiem, reportaże historyczne. Nie, ona zaczyna znowu pisać to samo, co pisała Julia Mrok, to samo pisze Anna Carr. Romanse historyczne. No i ten romans historyczny jest bazowany na osobach, które znajdują się wokoło Julii Mrok, a znajduje się tam chłopiec z zajęczą wargą, czy z króliczą wargą. Znajduje się tam też jakiś tam kochanek, dawno obecny, znajduje się tam dziwne osoby, jakieś powiązania rodzinne, więc ta nowa stara pisarka bazuje na tym wszystkim, co ją otacza w nowym miejscu. No i Joanna Bator, tak jak w sposób sama dla siebie potrafi wykreować postacie, tak i tutaj mamy postacie wykreowane mniej udanie, moim zdaniem nie udało jej się tutaj te postacie, nie udało jej się tchnąć tego życia w te postacie. One są takie mdłe. Oczywiście są ciekawie nazwane, jak Dziadek Konkursowy, Czerwona Kamelia, czy Sandra Biała chyba. Jest Fabiola, jest Mariola, więc te nazwy są ciekawe. Jest tutaj wszystko naprawdę, naprawdę fajnie wymyślone, ale niestety z realizacją już jest słabiej, ponieważ w tej książce nie ma takiego czegoś, że z jakąś postacią się tak utożsamiamy, że z jakąś postacią, że chcemy iść jej tropem, jej śladem i tak podążać, czy rozwikłać jej tajemnicę. Nie. Tutaj po prostu wszyscy są, jak dla mnie, obojętni. Jedynie co to ostatnie dwa rozdziały, tam się pojawia stary dziadek. No i dopiero ten dziadek generał wzbudza we mnie jakąś sympatię, jakąś nić zainteresowania, ale to jest dopiero w ostatnich dwóch rozdziałach.
Więc na 16 rozdziałów, dwa rozdziały, które mnie zaciekawiły, no to słabo trochę, ale generalnie tutaj niewiele się dzieje, ponieważ kiedy ona dociera tam do tego hotelu, ona tam trochę już mieszka i dopiero za jakiś czas okazuje się, że ci tam, ten Al i Aleksander się spostrzegli, że nagle Julia Mrok zniknęła. Jest tam jakoś to trochę poruszone i tam trochę jakieś się tam nagłówki gazet pojawiają. O, nagłówki, pamiętajcie, żebym wam o tym powiedział. To poza tym w tej książce niewiele się dzieje. No oczywiście tam się dzieją rzeczy w tym spa, ale to nie jest wszystko jakoś tak... Nie jest nic tak wyciągnięte na pierwszy plan. Jest wszystkiego po trochu, tak jakby wszystko było tłem dla powieści i tak czytamy i czekamy, kiedy wreszcie zacznie się dziać ten główny nurt, a tu dupa. I nie ma. I nic się nie dzieje. To jest mój zarzut dla tej książki. Tutaj nie ma nic takiego wyrazistego. Jest wszystko na jednym poziomie, poza ostatnimi dwoma rozdziałami, które ratują tę książkę trochę, ale nie ma takiego punktu zaczepienia, do którego można by się odnosić. Wracając do nagłówków. Tutaj Julia Mrok, jeszcze kiedy ona żyła w tym trojaczym związku, w tym trójkącie, interesowała się nagłówkami, zbierała je i wymyślała je ze swoimi partnerami. No i tu w tej książce pełno się pojawia takich nagłówków prosto z brukowców. Są to nagłówki typu, tutaj sobie wypisałem chyba ze dwa. Czekajcie. O, delfiny gwałcą nurków. Albo dramat Łucji N. Przez wnuka satanistę wyrosły jej kopyta. No i może to niektórych śmieszy, ale mnie takie coś irytuje. A w tej książce to co trzecia czy tam co piąta strona takie coś się pojawia i mnie to strasznie odbierało przyjemność lektury. Nie wiem, po co ten zabieg, ponieważ tutaj się pojawia mnóstwo tego, mnóstwo takich nagłówków, które niewiele wnoszą do tej powieści, a tylko drażnią czytelnika. Mnie rozdrażniły i mnie zniechęciły, ale tak czytałem i mówię, a daj spokój, to nie jest aż takie ważne. Ważne jest, co się będzie działo, jakie będą osoby. No ale niestety, jak wszystko było takie mdłe, no to to się wywaliło na pierwszy plan, że że to waliło tej książce, że jest jeszcze słabsze. Co tutaj mi się jeszcze nie podobało? Nie podobały mi się odniesienia do 1Q84 Murakamiego. Tutaj się pojawił na początku, już na samym początku, na pierwszych stronach kompozytor Janaczek. Później się pojawiły dwa słońca, ale pojawiły się one w innym kontekście, nie tak jak u Murakamiego, ale jest to jakieś nawiązanie. Ja rozumiem, że autorka uwielbia Japonię, ponieważ dwie książki jej są o Japonii. No i tutaj też wtrącanie takich wątków, że w Japonii tam trzęsienie ziemi, to tam nie ma znaczenia, ale to jest takie, to już są takie duperele, do których jak już ktoś jest do czegoś już jest tak kiepsko nastawiony, jak ja do tej książki, to potem to jeszcze drażni jeszcze bardziej. Wiecie jak to jest, jak jakaś osoba wam podpadnie, to nawet, nie wiem, jak ja wam podpadnę, to teraz powiecie, a bo on ma te tulipany i mnie to drażni, bo on te tulipany tam sadzi w te filmy i tam się chwali, że w tej Holandii. No sorry, no ale to są tylko amatorskie filmiki, a ona jest poważną pisarką, jedną z poczytniejszych, jedną z ważniejszych autorek współczesnej literatury polskiej. Więc myślę, że powinna unikać takich tanich chwytów i takiego umieszczania na wszędzie, że takiego swojego znaczka, że ta Japonia musi się pojawiać. No nie musi, by nie było, nic by się nie stało, ponieważ to nic nie wnosi do tej książki, a się pojawia. Widzicie, ile czasu straciłem na taką bzdurę? Książka mi się nie spodobała, jak już możecie wywnioskować z tego, co mówię. Nie spodobała mi się, ponieważ nie czyta się sama. Ciężko tu idą te rozdziały. Jest 16 rozdziałów, a tylko dwa ostatnie są w miarę dobre. Może te początkowe jeszcze mają jakieś tam szanse, żeby się spodobać, ale środek jest masakryczny. Najgorsze chyba są te wtrącenia tego romansu historycznego, który pisze Anna Carr. Naprawdę zmuszałem się, żeby przebrnąć przez te kilka zdań tego romansu historycznego. Ja wiem, że to było jakoś powiązane z tą książką, z tą historią i no ale ja nie jestem chyba grupą docelowej do tej książki, wam powiem. Ja uwielbiam, jak kobiety piszą, ja uwielbiam ich spojrzenie, ponieważ jest to inne spojrzenie niż spojrzenie faceta. I tak myślałem, że pojawią się tutaj jakieś takie rasowe bohaterki, które mnie porwą, które zostaną we mnie, z których coś wyniosę, a tutaj no nie no, żadnej nie ma. Może są tutaj oczywiście bohaterowie z potencjałem, ale moim zdaniem jest on niewykorzystany. Teraz mi się jeszcze przypomniało. No, jak każdy czyta książkę, to sobie myśli, a co tam się zdarzy za chwilę. No i jest trochę zaskoczony, że a jednak to autor jakoś inaczej pociągnął ten wątek i to inaczej się skończyło. A tutaj? Tutaj nie ma nic. Nie ma nic, co by mnie zaskoczyło. Wszystko, co sobie pomyślałem, to za kilka stron czy kilkanaście dokładnie tak było. Nie wiem, czy taka była intencja autorki, czy to taki mój spryt, nie wiem, ale tutaj tego nie było. Jest to pierwsza niepochlebna opinia na moim kanale i mam nadzieję, że ostatnia. Chcę być z wami i ze sobą uczciwy, że ten kanał to jest nie tylko wychwalanie super fantastycznych książek, ale jest także mówienie o tych książkach, które mi nie przypadły do gustu. Może to tylko jest moje takie odczucie. Nie czytałem jeszcze innych opinii, recenzji na temat tej książki. Za chwilę sprawdzę. Może wam się spodoba. Nie sugerujcie się tylko mną, zobaczycie, jak to będzie. Tak się dzielę z wami trochę na gorąco, tak nieskładnie na temat tej książki, ale musiałem to wrzucić, muszę ten rozdział tej książki zamknąć i muszę chwycić kolejną książkę, która mnie bardziej porwie i która mnie bardziej zachwyci. Jeśli macie inną opinię na temat tej książki, piszcie pod spodem. Może mi coś umknęło, może ja w nieprawidłowy sposób podszedłem do tej książki, nie wiem. No, nie jest to moja ulubienica, nie trafia na moją ulubioną półkę, trafi gdzieś zaraz na dolne półki albo do góry, gdzieś tam ją schowam, albo ją wydam w czerwcu, jak ktoś będzie chciał i ktoś uwielbia takie nijakie książki, to chętnie oddam. No to by było już na tyle, już nie będę się więcej pastwić, nie będę się uzewnętrzniać. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że następna opinia na tym kanale będzie opinią pozytywną, będzie opinią o dobrej książce. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Duj, duj!